Byłam w Stegnie na plaży.
Lepiej nabrać tego brązu.
Oh, it's very beautiful.
Tutaj?
Aha.
Tylko Stegna i wyłącznie. Tak
Co roku, co mam powiedzieć?
Nie wiem.
Dziewczynka jest facetem tak naprawdę.
Będą szyć bikini z emblematem.
Zawrotnąłeś za daleko.
Nic.
Do powiedzenia, koleżanka już
wszystko pani. Hej kochani, cześć. Jako że upały przyszły w końcu i do naszego pięknego kraju nad Wisłą, nie pozostaje mi nic innego jak skończyć ten w zasadzie niepotrzebny wstęp i przejść w końcu do pytań i odpowiedzi, bo słońca w naszym kraju nie zawsze niestety jest tyle, ile byśmy chcieli. Zapraszam. Przepraszam bardzo, nie mogłem nie podejść, nie zapytać o letnią sytuację. Jak sobie radzicie?
Zajebiście sobie radzimy.
Zajebiście sobie radzisz?
Tak Normalnie od rana piję alkohol.
Jak to robisz, powiedz? Czy już na plaży byłaś?
W Stegnie tak.
W Stegnie. A poza Stegną czy tylko Stegna?
Tak. Nie, tylko Stegna i wyłącznie.
Ciepło.
Niedobrze, zimno.
Czy byłaś w Stegnie już?
Oczywiście, byłam w Stegnie na plaży.
No, w Stegnie byłaś, Na pewno?
Tak, na Stegnie plaży, tak.
W Stegnie? Dobra.
W Stegnie na plaży.
Tak się ubrałeś mocno na czarno.
Do pracy.
Do pracy musisz na czarno się ubierać? Jesteś grabarzem? Fajnie było w Stegnie?
W Stegnie było fajnie na plaży.
A jak u ciebie? Czy byłaś w Stegnie?
Tak byłam. Razem z dzieckiem.
No właśnie widzę.
Kąpałyśmy się.
Tam. Trochę współczujesz chłopakowi.
Bardzo mu współczuję.
Bardzo mu współczuję, ale równocześnie cieszysz się, że to nie ty.
Nie, no
tak jest.
Nas od rana kwiatami przepraszają.
Kwiaty, przepraszasz kwiatami.
Jak David Podsiadło wygląda, nie? Bez kitu, no.
Nie, naprawdę?
No,
pierwszy raz, podobno kwiatami przepraszasz swoją kobietę. Jeżeli to jest kobietą jesteś jego? Przepraszam.
Nie wiem, od dzisiaj to nie wiem właśnie, czy jestem.
Czy tak...
Zawrotnąłeś za daleko.
Zbastuj kolego. Ma pan koszulkę Moro. Czy przed kimś się pan ukrywa?
Daj pan spokój.
Będą szyć bikini z emblematem straży.
Naprawdę? Gdzie to można sprawdzić?
Tak.
Czy to ktoś na rządowej stronie będzie?
Ja myślę, że w sierpniu.
Przepraszam bardzo, robię sondę, od tyłu idę, najdłuższe nogi, jakie zobaczyłem.
Nie.
Ile mają te nogi, jaki mają wymiar? Bo są naprawdę długie. Dłuższe na pewno niż moje, a jestem wyższy.
Nie wiem, nie mierzyłam.
Ci, jak oni tak zwani, jak oni się nazywają, Rosjanie?
No są. Są tacy.
Żeby tu nie przyjeżdżać.
Stary, Ja się nakręcę, trzymaj.
Czyli na bogato. Dobra.
No,
A co mam powiedzieć? Co mam powiedzieć?
Nie wiem, mów.
Jak sobie radzę, no ciepło jest za duże. No.
Jak sobie radzisz z takimi 15-latkami na przykład.
Fajnie, że kręcisz tam. 15, nie rozmawiam z nimi.
Ja tak
O, przechodzi od razu do sedna, dobry.
Przepraszam bardzo, nie mogłem nie podejść. Szybkie pytanie. Czy jeszcze masz gdzieś miejsce?
Mam rękę jedną wolną.
Całą rękę? A czemu tak, że cała ręka tylko została?
Bo jeszcze nie wiem, co tam zrobię.
Ale zrobisz coś na pewno.
No tak.
Ciepło w chuj.
Ciepło w chuj jest. I jakaś puenta do tej wypowiedzi?
Bardzo dobry, bo to jest double chocolate z truskawką.
Mam taką malutką tutaj.
Aha, co to jest?
Nie wiem, czy widać.
Listek. To miłożąb japoński.
Tak, dokładnie.
Dobra.
I więcej nie planuję na twarzy.
Wszędzie, gdzie się da.
Wszędzie, gdzie się da? Bo ja nawet widzę, chyba jest na tym, pod oczkiem.
Pod oczkiem też jest.
Jest pod oczkiem. A jeszcze jakiś będzie na tym, na buzi?
Na oczkach jest.
Naprawdę?
Będzie, na buzi absolutnie już Nie.
Ściemnia pani.
Nie, nie ściemniam.
Ma pani na oczkach tatuaż?
Świetne tatuaże, czy jeszcze jakieś będziesz robiła? Bo znaczy nie widać na razie, o tutaj właśnie takie.
Tutaj są.
Czy jeszcze jakieś robisz?
Na razie zrobiłam ucho.
Widzę, świetne ucho.
2 tygodnie temu i chyba na razie stop.
Na razie stop?
Tak.
Czemu? Ucho bolało?
Ja jestem bardziej zapobiegawcza niż mama.
A jeździsz A jeszcze pani ma z tyłu takiego wielkiego tego.
trochę wolniej. Mama, tak.
Pani mama ma naprawdę rewelacyjny. Dobra.
Mama się dziara.
Pani mama się dziara, pani córka też troszeczkę, ale już przystopała. Najlepszego.
Ale pan też również.
No dlatego podszedłem, bo ja lubię dziary. Nie, bo macie takie grube kubraki.
Jakie grube? Że my grube?
No nie, Pani jest wyjątkowo szczupła, pani jest równie wyjątkowo szczupła, ale kubraki macie grube.
No pan żartuje.
O to chodzi.
No.
Czy pan jest uśmiechnięty, zadowolony i radosny?
Czasami.
Czasami, a częściej pan jest smutny, niezadowolony i wkurzony?
Różnie bywa.
Różnie
Czasem część dnia wesoły, a część dnia...
A dzisiaj taki uśmieszek się pojawił lekki.
Tak.
Czy wszystko dobrze?
Nie, przesrany
jest. Przesrany? Co się stało?
Sytuacja jest taka, że ten samochód nie ma mocy.
no, Dobra.
Bo on jest ogólnie ma przegląd tak dalej, jest ogólnie popsuty, a tutaj jest
To może być sprzęgło. To sprzęgło?
Nie, on działa.
Dobra.
Dobra, nie chcę.
Jak jest Jak jest pod górę.
Nie, nikogo nie ma za wami. Atmosfera napięta, no opowiadaj. A była jakaś taka gorsza? Pan się z dołka takiego...
Gorsza, bo się złościłem na wnuka.
No, coś zrobił, przeskrobał coś?
No tak.
A przemyślał?
Sądzę, że myśli teraz.
Cały czas, intensywnie. Świetny kapelusz.
Dziękuję.
Ale słyszałem plotki, że dziewczynka jest facetem tak naprawdę. Czy to prawda? Aha, jednak. I nawet jest wąsik taki mały.
Pół roku zapuszczam.
Pół roku?
Tak.
Ja zapuszczam rok i mam podobny. Jakaś puenta? Niech pani coś doda od siebie.
Nie mam nic do powiedzenia, koleżanka już
wszystko pani, co cię skłoniło do takiej roli? Czy to po prostu tak...
Nie, no to chodzi oczywiście pomocy, zbieramy na Gdański Dom Dziecka.
A, na Gdański Dom Dziecka, czyli, ale To się przebierają faceci za, jak się nazywa?
tak. No, nie...
Tinky Winky? Nie.
Nie, to jest Hello
Katy Betty? Jak to się nazywa?
Hello Kitty.
Hello Kitty. Katy Perry.
No niestety jako jedyny jestem w stanie się wbić z całej drużyny.
Szybkie pytanie, czy meta daleko? Daleko. Już powoli. Dobra, szerokości.
Do kina idę z przyjaciółkami.
No to rewelacja. Długo tego nie było? W sensie długo siedziałaś z dziećmi, dopiero, że możesz wyjść?
3 lata prawie.
Czyli taki można powiedzieć coś wyjątkowego.
Tak.
Trafiłem wyjątkowo.
Tak.
Czego można życzyć jak to się nazywa? Kitty Witty? Hello Kitty. Czego można życzyć Hello Kitty?
Nie wiem, no powodzenia i żeby gorąco nie było, bo to...
A tu jest ciepło, a krótki spodenek nie lepiej? Bo ja widzę takie są raczej...
Nie, mam włosy na nogach i to większe niż panu.
Naprawdę?
Tak.
Czyli pod wąsem się nie sypnęło, a na nogach Zajebane.
tak.
Radzicie sobie?
No tak, no. Lód.
Kubek z lodem.
Tak, Lipton.
Czemu różowy jest? Co tam, co dolałeś? Ja widziałem cię z boku, możesz się od przodu pokazać?
Tak, pewnie.
Czy to jest twój szczyt?
Na razie tak. Teraz przestałem, mamy odpoczynek chwilowy.
Czy pijesz w ogóle alkohol?
Nie piję.
Nic.
Ja lubię, ale nie wiem, inni.
Kto nie lubi alkoholu?
Ja się oliwkuję, żeby już lepiej nabrać tego brązu.
Jak długo ćwiczysz? Czekaj, ja tak, No.
jak długo ćwiczę?
Ale czy tobie pomaga w myśleniu?
Tak.
Pomaga?
Tak.
Lepiej się Naprawdę?
W pracy więcej zarabiam jak... Ale mam taką pracę, że mogę.
A co robisz?
Pracuję w strip klubie.
Aha, a się rozbierasz czy tam?
Kelneruję.
Można 4 lata?
Można, tylko trzeba się zawziąć, być systematycznym, dobrze robić treningi.
A dużo ludzi się chce wykręcić, że kartą można płacić, a...
Oczywiście.
Dużo, coraz częściej.
Dużo, że nie, my tylko kartą, ale my mamy terminal, a gdzie? A to nie, może
To jednak nie, bo oni są ważniejsze pytanie, czy laski lecą?
Lecą. No.
Lecą? Ale 4 lata temu leciały tak samo, dużo mniej, powiedz mi.
No dużo mniej, dużo mniej.
Tendencja wzrostowa jest.
Tak,
What do you think about Poland?
Oh, it's very beautiful.
Beautiful?
Very beautiful.
What is most beautiful?
Seguro.
Seguro, what is seguro?
Hablo español.
Nie za ciepło?
No gorąco, strasznie gorąco.
Obładowali pana? Pan się dał?
Żona z plaży z rzeczami to mnie obładowała.
No, a pan zadowolony, że pan był na plaży? Czy tak?
Ja nie byłem na plaży, ja jestem po pracy.
Aha, to pan jeszcze zrąbany. Przepraszam panią bardzo, przepraszam. Jedno pytanie o rower.
Tak.
Bo pani mknie, ale on jest strasznie mały. Czy nie jest za mały?
Nie, nie jest.
Czy pani jest specjalistką od jeżdżenia na takim rowerze? To jest składak?
Tak jest. Tak, nie, nie.
Czemu się pani zdecydowała na wybór tego akurat?
Nie wiem, po prostu nie wiem, podobał mi się.
Najlepszego w byciu harcerką?
Przystojni harcerze.
Wygląda jak mały, ale on jest dla mnie Tak.
jest duży duchem. To jest rower, który przewyższa inne większe rowery. I tego się trzymamy.
Przyjaciele, no.
Tak, chyba.
Czyli taka więź, bez, mówię bez tego, naprawdę, a to jest wyczuwalne i naprawdę jest coś takiego, że tam jesteście wielką rodziną, to no, takie...
Tak, jest, tak, naprawdę tak jest.
Związek Także wszystkiego najlepszego.
Aha, no to trzymam kciuki.
Pierwsze wakacje.
Pierwsze wakacje udane, na razie 10 na 10. No dobra.
10 na 10.
Świetnie wyglądacie, jesteście najpiękniejszą parą na plaży.
Super, dzięki piąteczka.
Cześć.
Cieszę się, że cię spotkałem.
Cześć, na razie dzięki, cześć. Ja mam kartę, ale rzucę tym, gotówką.
Jasne.
Długo zbieracie? Jest gorąco tak w tym? W gorącu?
Troszkę jest.
Czekaj, co ja mam tu? Dychę mogę rzucić?
Jasne.
Dobra, rzucam dychę.
Możesz też porzucić 5 dyszek.
Wiem, nawet mam dwie, ale to na chleb sobie zostawię, dzięki. Nie, dzięki. Nie, no nie będę łazić za balonikiem. Trzymajcie się, świetnie wyglądacie. Świetny wąs, świetne włosy na nogach, chociaż nie widziałem. Trzymajcie się na razie, cześć. Dzięki. Dzięki. Czy nie jest za ciepło?
Jest bardzo ciepło.
Gorąco jest wręcz. Pocisz się mocno?
Mhm.